Pamięta Pani Żydów w Radomiu?
Żydów w Radomiu pamiętam. Getto było żydowskie w Radomiu, na ulicy Wałowej. I to tak wszystko się ma do siebie, że mojej, mam, mojej mamusi najstarszej siostry syn, Mietek Białek, był w Niemczech. Myśmy wiedzieli, że w niewoli niemieckiej jest, ale na jakąś przepustkę przyjechał. Czy, czy to śmierć jakaś była ze strony cioci męża? Białek się nazywał Mietek. I przyjechał na tą przepustkę i tatuś powiedział, poprosił go do nas i poprosił, żeby pokazał tą przepustkę. No i Mietek tatusiowi pokazał, to to pamiętam jak dziś. I tatuś mm, mówił, Mietek, odpocznij trochę i przyjdź i powiem ci po co. No i przyszedł, ale zabrał tatuś tą przepustkę od niego i wyrobił piętnaście sztuk, tak jak dziś pamiętam. I powiedział do Mietka, że mają w jeden dzień wszyscy uciec, tylko imiona i nazwiska wpiszą tam, gdzie, gdzie, gdzie potrzeba wpisać na tej przepustce. No i za jakiś czas właśnie Mietek przyjechał i jeszcze jego kolega, Kazimierz miał na imię, czy Mieczysław, już zapomniałam. Był garbarzem takim wykwalifikowanym, garbował saki, giemzy, coś tam jeszcze. No i nauczył tatusia garbować, bo u nas się przechowywał, nie mógł do matki pójść, bo Niemcy go szukali dosyć długo. I jak nauczył tatusia garbować, no to mój tatuś wtedy nawiązał kontakty z odbiorcami. Później no to było tak właśnie, że tatuś musiał się ukrywać, bo mój ojciec bardzo ładnie rzeźbił i wyrzeźbił mojemu bratu karabin. I Juliusz to już był taki bardziej ważniacki taki był. Ja byłam raczej inna. W następnym podwórku za nami mieszkał Niemiec, pan Weiss, i miał właśnie synka takiego Johanka, jak pamiętam. Mniej więcej tyle może miał lat co brat, może trochę starszy. No i wszedł nasze podwórko i poprosił brata, żeby mu dał ten karabin do ponoszenia. Ale brat mój go pchnął podobno i powiedział, odejdź, ja się ze skopami nie bawię.
No i na tym się stało, nic rodzicom nie powiedział. Później tatuś przechodził i doszedł właśnie ojciec tego Johanka do tatusia, pan Weiss. No i właśnie nawiązał do tej sytuacji, jaka miała miejsce, mojego brata z jego synkiem. No i tatuś mówił, o niczym nie wiem, panie Weiss. Po prostu mój syn pójdzie i przeprosi pana synka i pana. No ale pan Weiss wtedy odpowiedział tatusiowi, panie Hoffman, zostawmy to w niepamięć, jeszcze nie wiadomo kto komu w jakiej sytuacji może być potrzebny. No i tatuś mówił, przemyślę, jak pójdę do domu. Ale mówi, domyślam się, że to ma wielkie znaczenie, to co usłyszałem. No i pożegnali się i przyszedł do domu i mówi do mamusi tatuś, wiesz co, zaczepił mnie ten Weiss odnośnie Juliusza. Mówi, co ty tam, mówi, jakieś zatargi do brata się zwrócił, robiłeś? A co, mówi, chciał karabin, żebym mu dał? <laughs> A takie dziecko już wiedziało, że jak przyjeżdżali do nas, to wszystko przeciwko Niemcom i on miał pojęcie, że to jest Niemiec, to się nie będzie z nim bawił i, i karabiny mu nie dał. Ale tatuś mówi tak, Janiutka, to okno weneckie, które wychodzi na to podwórko, gdzie Weiss mieszka, nie zasłanialiśmy, jak przyjeżdżali ci z Warszawy. Na pewno on musiał widzieć, bo u nas był bardzo duży stół, był zawsze gościnnie zastawiony. No i to akurat to, to, to okno wychodziło na jego podwórko, pod nami mieszkał pan wojewoda czy wojewódka, też tatusia, bardzo bliski znajomy, też miał takie kontakty patriotyczno-polityczne. Ale dokładnie nie umiem powiedzieć, bo za gówniara byłam jeszcze, za, za smarkata byłam wtedy. I mamusia mówi, wiesz co, bardzo możliwe. No i potem już zaczęli zasłaniać te takie rolety i za jakiś czas pan Weiss zaczepia mojego tatusia i mówi, pani Hoffman, niech pan robi coś ze sobą, bo jest nakaz aresztowania na pana. Mój tatuś podziękował za to, przyszedł do domu i mówi do mamusi. No nie spodziewali się, nie podejrzewali nikogo o coś takiego, ale skąd to? No i potem tatuś ukrywał się u Palucha, się nazywał Paluch, na Struga mieszkał, tu gdzie obecnie nasz kościół jest Matki Bożej Miłosierdzia. I wiem, że po to tam, tam tak, takie pomieszczenie było w takim ogrodzie. No i tam tatusiowi spanie naszykowali. Ja tam zawsze zanosiłam jedzenie do państwa Paluchów. Miał syna chyba Janusza czy coś, nie wiem, ciapkarzem był, ciapki robił takie domowe. I dlatego tatuś tam chciał być, bo co by gdyby ojciec był wysportowany, to nawiałby w drugą stronę, gdyby coś, to by uciekł. Ale jakoś tak przebył tam aż do, do, aż do wyzwolenia. No i potem okazało się, że to właśnie dozorca yy, powiedział, zgłosił to. Nie wiem, czy też od pana Weissa się tatuś dowiedział, nie wiem. W każdym bądź razie wyszło to, że to ten dozorca. Tyle tatuś mu wspomagał, koło niego się przychodziło zawsze do ubikacji. To zawsze jak tatuś schodził do toalety, to wstępował tam i zostawiał mu dużo jedzenia. I, i <clears throat> nigdy by się nie spodziewał, że on może powiedzieć, że tu partyzanty przyjeżdżają.
No i tak się stało, jak się stało, że musiał się przechowywać. Myśmy z mamusią do wezwanie dostawały na gestapo, a jeszcze pamiętam taką rewizję. Przyszedł, po cywilnemu był ubrany wtedy, to niby, niby to Niemiec miał być, ale po cywilnemu, w takich gra, granatowych czy czarnych spodniach. No i rewizję zrobił i znalazł tatusia pistolet w szafie i pieniądze. No i mamusia nie wiedziała, co powiedzieć, ale to chyba było w tym czasie już, jak tatuś się ukrywał. I tak po prostu <clears throat> wypowiedziała się, jakby była obrażona na ojca, nie tylko z tego powodu, tylko stworzyła taką sytuację, <clears throat> żeby gdyby nawet coś tam, to, to się mamusi to nie podobało. Mówi, to cholera, mówi, ja nic nie wiedziałam, co on wariat, mówi. Niech pan zabiera to i te pieniądze niech pan zabiera. No i wziął te pieniądze, wziął ten pistolet i pamiętam, to ja jeszcze w domu wtedy byłam w kuchni i powiedział, że jakby się coś wydało, to wszyscy na szubienicy będą wisieć. Ale nic się nie wydało. No i tak tatuś przeżył do wyzwolenia. O, dziadziuś Lubiński był z nami, to też wiem, że dziadziuś dziewięćdziesiąt cztery lata żył, ale też jakiegoś zwierzchnika, bo pochodził z, z Siedlec, z Górki Siedleckiej, miał tam warsztaty kowalskie przez dłuższy czas, chyba w Radomiu też, a babcia Aluchna się z domu nazywała. Tatuś miał jeszcze brata Remigiusza, był artystą malarzem, był wywieziony gdzieś do Rosji. Z jakiego powodu to nie wiem. W każdym razie wiem tylko tyle, co zapamiętałam, że yy, z kimś się umówił i był podwiązany pod wagonem. Ileś stacji przejechał i w tym miejscu, gdzie dojechał, był już przygotowany transport do Polski.